Szczeczkę i pokorne dusze. No to co? Dowiedzmy się, co się najpierw pozmieniało.
Ambasador var Attre. Yennefer mówiła, że mogę cię wypytać o bieżące sprawy, wojnę i tak dalej.
Oczywiście, jeden sługa cesarza nie ma tajemnic przed drugim. Pozwól, podejdźmy do mapy.
Okej, dowiemy się co i jak. Zaraz, za momencik, już prawie. Mapa. Jak przebiega wojna?
Jak przebiega wojna, poza tym, że niechybnie doprowadzi do triumfu Nilfgaardu?
Rozmawiamy w cztery oczy, bez świadków, więc dajmy spokój z propagandą, choćby podszytą ironią. Ofensywa szła świetnie aż do zimy. Rozbiliśmy temerskie wojska w puch. W Aedirn był taki chaos, że nikt nie stawiał nam nawet oporu. Przed pierwszymi śniegami dotarliśmy na linię Pontaru. Zostało osłabione Kaedwen i Redania Radowida, który ignorował błagania reszty północy o pomoc. Myśleliśmy, że poprosi o pokój, może nawet złoży hołd lenny. Czekaliśmy roztopów pewni zwycięstwa.
Radowid? Złoży hołd?
Tak, to były płonne nadzieje. Bo Radowid zamiast słać posłów albo przesunąć wojska w naszą stronę, przebił się przez zaśnieżone góry pustulskie i zaatakował Kaedwen, swego sojusznika. Radowid wziął ich z zaskoczenia, a że morale Kaedweńczyków i tak było niskie po śmierci ich króla, starczyło kilka przegranych potyczek, by złożyli broń i przeszli na stronę Redanii. I tak na wiosnę zamiast dwóch słabych wrogów mieliśmy już tylko jednego, za to potężnego.
O, widzicie, jak fajnie.
Czyżbym słyszał w twoim głosie podziw?
Radowid to wróg, ale nie odmówię mu sprytu. Okpił nas jak dzieci i to niezbyt bystre. Wracając do wojny, na wiosnę doszło do wielkiej bitwy na Błoniach Velen. Wielkiej, ale i nierozstrzygniętej. Straty po obu stronach były ogromne, bezprecedensowe wręcz. Radowid wycofał się za Pontar. Póki co jest tam bezpieczny, do czasu aż z południa przybędą posiłki. Wtedy cesarz Emhyr var Emreis rozprawi się z nim ostatecznie.
A nie moglibyście po prostu wrócić do siebie? Oszczędzilibyście wszystkim zachodu i sporo ludzkich istnień.
Obawiam się, że stawka jest za wysoka, żeby złożyć karty. Można grać już tylko wa-bank.
Też jestem przeciwko wojnie, ale dobrze wiedzieć, co się dzieje.
Jak wygląda sytuacja w Velen?
Źle, jak zawsze, albo nawet gorzej. To nigdy nie była kraina mlekiem i miodem płynąca, a teraz jeszcze spłynęła krwią. Wojska przeszły tamtędy kilka razy. Zadeptały pola, złupiły spichrze, spaliły wsie. Ludzie głodują.
Mhm. I jak wam idzie zarządzanie tym rajem na ziemi?
Nie najlepiej, szczerze mówiąc. Nasze siły i tak są rozciągnięte, a Velen to głównie moczary i gęste lasy. Ciężko kontrolować taki teren. Zdarzało się, że patrole nie wracały do garnizonu. Dlatego tymczasowo władzę w naszym imieniu sprawuje tam pewien Nordling, niegdyś niższej rangi oficer temerskiej armii Philip Stenger, znany lepiej pod swym nom de guerre Krwawy Baron. Unikaj go, dobrze ci radzę.
Sami znajomi. Dobra, jedziemy dalej.
Jakie wieści z Novigradu? Wolne miasto wciąż jest wolne?
Tak, chociaż wszyscy wiedzą, że to długo nie potrwa. W Oxenfurcie siedzi Radowid, a cesarz tu w Wyzimie. Za blisko. Obaj potrzebują pieniędzy i większej floty. A Novigrad może dać jedno i drugie. Dlatego atmosfera w mieście jest dość nerwowa.
To znaczy?
Jak ludzie radzą sobie ze strachem? Szukają pocieszenia i kozłów ofiarnych. Kościół Wiecznego Ognia doskonale to rozumie. Dlatego obiecuje wiernym poprawę losu i wskazuje palcem winnych. Kto wywołał wojnę? Kto na niej zarobi? Wiadomo, czarodzieje, elfy, krasnoludy, słowem odmieńcy. Jestem na placówce w Novigradzie od 13 lat. Wpierw jako konsul, potem ambasador. Wiele widziałem. Okrucieństwo, cynizm, chciwość. Ale to, co się tam teraz dzieje, przyprawia o dreszcze.
No, nic nowego. Jedziemy dalej.
A co nowego na Skellige?
Nic. To jest właśnie duma wyspiarzy, prawda? Robić wszystko wedle tradycji, jak pradziadowie. A zatem tak jak pradziadowie żrą się między sobą, kradną, czasem napadają na nasze transporty. To uciążliwe, ale nic więcej. Skellige zawsze było na marginesie historii i wciąż tam tkwi.
Bardzo jesteś pewien swego. A co jeśli królowi Branowi uda się pogodzić jarlów i poprowadzi ich przeciw waszej flocie?
Król Bran jest zniedołężniałym starcem. Z tego co słyszę, nie pamięta już nawet imion swoich wasali, więc z tym jednoczeniem może być ciężko.
<laughs> No dobra, to się dowiedzieliśmy już wszystkiego. Innymi słowy, zajebiście wygląda sytuacja.
Dzięki za pomoc.
Nie ma za co. Niechaj wielkie słońce oświeca ci drogę.
Ja.
Okej, coś tutaj nie wziąłem, czy coś ten deseń? Nie, wszystko wzięte. Więc wypadł kurde, z dworu. Tu mamy wyjście. I co tu razem?
Jak mogę waszmości służyć?
Oddając moje rzeczy.
Cytrusy i goździk. Dzięki tym perfumom szaty waszmości dłużej zachowają świeżość.
Pięknie dziękuję.
Cesarz nie słynie z cierpliwości. Chce zobaczyć swoją córkę całą i zdrową, jak najszybciej.
Ta, wspomniał coś o tym, zdaje się. Bywaj.
<laughs> No dobra, możemy się w końcu przebrać w jakieś ciuchy Wiedźmina. Ups, nie tutaj. Chyba też nie trafiłem, ale jestem bliżej trafienia niż poprzednio. Okej, możemy założyć, jak powiedziałem, jakieś normalne kurwa ciuchy. Miecz na plecy. Kurtka na ten. Buty na nogi. Spodnie na dupę. Rękawice na rękę. Kusza, kurde, gdzie powinna być? O, to się tam wkłada. O, dobrze wiedzieć. A to co miałem to jest... Aha, szansa na... Super, a to co daje? A, doświadczenie, jebać doświadczenie. Dobra. Już się ubraliśmy, wyglądamy jak na Wiedźmina przystało. Kurwa mać misja.
Neshenes Gwyn.
Co ci dolega, drogi nieboraku? He? No dobra ludzie, zagrajmy w Gwinta. Dawno nie dostałem w pierdol. Nie, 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 nie. Kurwa, nie, nie, nie. Nie, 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 nie chcę kurwa na kasę grać. Albo zagrajmy o jedną sztukę złota.
Chcę grać w karty.
Tyle mogę poświęcić. A później to wrócę, będę kurwa grał. Jak was nie będzie. Dobra, dodajemy to do talii, czy jak to tam się rozpocznie grę. Okej, zacznę jako pierwszy. No to świetnie. Gówna też nie chciałem, ale dobra. Twój ruch. Świetnie. Nie wiem co chodzi, nie wiem o co tu chodzi, ale...
Dyszka! O, to już jest zajeboza. On ma 10 punktów już na strzała, ja mam tylko 6. I nie mam za bardzo jakichś lepszych kart. Po prostu chyba go przyduszę. Nie, to jest łucznik. Mgła go zakryje, więc będziemy się bawić zwykłymi kartami niełucznikowymi przeciwnika. Może da więcej łuczników. Kurwa mać, co to robi? Nie mam pojęcia. Ale szkoda, że nie mam balisty. Przydałaby mi się, nie powiem. Przymroził mnie. No to ja mu... O tak. Ja mu gęstą mgiełkę. Chyba, jak się coś tutaj... No, dobra. Poddaję grę. Zastosuj. O, to się tam dawało, sorry ludzie. Chwila, tamtemu się nic nie stało? To mojemu się oberwało? O kurwa, dobra, pas. Przegrałem tą rundę, on wygrał. Ale bywa trochę, bywa. Dobra, jego ruch. O, teraz mój ruch, tak? To ja mu tak. Dobra, przeczytajmy, co to robi. Wojna to tylko krew i szlaski. Wiek historii, bla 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 bla. Co to daje? Nawet nie mam pojęcia. Ale dobra, dał tutaj dwie karty. Ja mam przymrożenie, więc sobie to tam zostawię i cofnę się do tyłu. Ja.
Oż fuck. Takich dobrych łuczników masz, chłopie? Jego 10, jego łucznik jest warty 10, a takich dobrych kart to ja kurwa nie posiadam. Co mnie trochę wkurza. O, dobra, dorobimy jeszcze tutaj trochę artylerii. Kogo ma strzelać, tak? Tego. Co to kurwa? Kurwa, niespodzianka, skurwysyny, dobre. No to mnie teraz zrobił trochę buca. Przerobił moją jednostkę na takie coś. Ja tutaj tą kartą pojadę. Okej. Świetnie, spasował. Ja też pasuję. I mam 1-1, tylko że on ma dużo więcej kart. Da się wszystkie karty idzie wykorzystać. Czemu ja robię to? Nie wiem, czy to coś da. No i koniec moich ruchów. Teraz on wywali wszystkie swoje 8 kart i jest po mnie. Ale przegrałem tylko jeden na szczęście.
Co ja mam niby kurwa zrobić? Pas. Ruch przeciwnika, już to wygrał. Mam za swoje. Przegrałem właśnie jedną sztukę złota.
Widziałem cię w Wyzimie.
Olewamy to, biegniemy dalej. Albo dobra. Dalszy ciąg już w następnym odcinku.
Garę.
Cześć ludzie.